Cześć, tu Zuza, witajcie na Książkowisku w kolejnym filmie. Przychodzę dzisiaj do Was dla odmiany z tagiem. Ja nie jestem wielką fanką tagów, ale czasami, słuchajcie, one się przydają po to, żeby w taki troszeczkę bardziej zróżnicowany sposób podsumować sobie jakieś tam rzeczy. Odpowiem na 6 pytań związanych z tym, co planuję jeszcze czytać, co mam nadzieję zrobić i tak dalej. Także bez zbędnego przedłużania już zaczynajmy i pierwsze pytanie to jest, czy masz jakieś zaczęte książki, które chcesz skończyć w tym roku? No i słuchajcie, tutaj uchylam trochę rąbka tajemnicy. Pierwszą z książek, którą mam w formie fizycznej, którą czytam obecnie, jest Duna. W końcu się za nią zabrałam. Cały rok mówiłam o tym, że chcę przeczytać Dunę, ale jakoś tak cały czas odkładałam to w czasie. No i w końcu teraz zabrałam się za nią. Jestem co prawda, słuchajcie, na stronie 72 dopiero. Czytam ją dosyć wolno, dlatego że czas tak usiąść i czytać książkę w formie fizycznej mam tylko wieczorami, no więc tak powolutku troszeczkę mi to idzie. W ogóle zobaczcie, jakie mam piękne wydanie tej Duny po angielsku. I na pewno Dune skończę, no bo czytam ją aktywnie, po prostu idzie mi wolno, ale na pewno zamierzam ją skończyć. Poza tym, jeżeli chodzi o audiobook, to słucham obecnie Przebudzenia Stephena Kinga po angielsku. Po angielsku tytuł to Revival i jest to jedna z książek, które Tomek wybrał mi na nasze wyzwanie, które rzuciliśmy sobie już jakiś czas temu, ale mam nadzieję, że wszystkie 3 książki do tego wyzwania uda mi się przeczytać w tym roku. Natomiast tej słucham obecnie, więc no myślę, że na pewno ją skończę. A poza tym reszta książek jest na moim czytniku i tutaj wypisałam sobie tak po kolei. Jade War zaczęłam, jeszcze nie skończyłam. Children of Gods and Fighting Men również zaczęłam i jeszcze nie skończyłam. Oraz Blackstone Heart. To są 3 książki, które bardzo chciałabym skończyć w tym roku. No i z faktu, że już je rozpoczęłam, no to też wypadałoby po prostu zakończyć rok z, wiecie, z przeczytanymi tymi 3 pozycjami. Kolejne pytanie to, czy masz jakąś książkę, którą czytasz, by wejść w jesienny klimat? No i słuchajcie, ja nie mam jakiejś takiej jednej pozycji, która stricte kojarzy mi się z jesiennym klimatem, ale w zeszłym roku nakręciłam film, gdzie umieściłam dużo różnych książek polecajek na jesień, takich właśnie w klimatach jesiennych, więc jeżeli takie książki Was interesują, to odsyłam Was do tego filmu, bo tam podałam parę przynajmniej książek, które zdecydowanie gdzieś tam jakoś tą jesień w sobie według mnie mają. Kolejne pytanie. Czy czekasz na jakąś nowość wydawniczą? No i słuchajcie, nie ma żadnej jakiejś takiej nowości wydawniczej, na którą czekam po prostu z zapartym tchem, że już dzisiaj rzuciłabym się na nią i czytała, gdybym miała taką możliwość. Natomiast jedna taka książka, której jestem bardzo ciekawa i na którą czekam, jest Pani Labiryntu. Ta książka, słuchajcie, w ogóle chyba już jest dostępna do czytania, natomiast nie ma jej na Legimi. Można ją kupić tylko w wersji papierowej i ja zamówiłam sobie ją w Empiku z autografem, ponieważ, słuchajcie, no wersja z autografem była dosłownie tam parę złotych droższa, więc stwierdziłam, że a co tam, I zamówiłam sobie tę książkę z autografem, w związku z czym jeszcze jej nie ma dostępnej, także mimo że ogólnie ta książka na rynku już się chyba pojawiła, no to ja nie bardzo mam jak ją na chwilę obecną przeczytać i myślę, że jak tylko ta wersja z autografem do mnie przyjdzie, no to jest to książka, której jestem bardzo ciekawa, więc na pewno ją szybko przeczytam. Pani Labiryntu jest to retelling mitu o Minotaurze i tutaj, jeżeli się nie mylę, będziemy śledzić narrację z punktu widzenia Ariadny. W związku z czym jest to książka, która wpisuje się w mój przyszłościowy film Nie śpię, bo czytam retellingi greckie i jestem bardzo ciekawa, jak ten retelling zostanie ograny. To jest książka, w której z jednej strony pokładam dosyć duże nadzieje, bo wydaje mi się, że polska autorka może tak samo dobrze oddać retelling mitu greckiego, jak na przykład autorki angielskie lub amerykańskie, ale z drugiej strony martwię się, że ten retelling to nie będzie to, co mi się podoba, dlatego że ja w retellingach lubię sytuacje, gdzie śledzimy dokładnie taką samą historię, jaka była w oryginalnym micie, tylko mamy przedstawiony tam albo jakiś mniej znany, albo gdzieś tam bardzo poboczny punkt widzenia, więc ta historia, mimo że jest taka sama jak oryginalny mit, to nabiera jakiegoś tam nowego znaczenia, nowego blasku. Bardzo nie lubię, kiedy w retellingach są zmieniane rzeczy fabularnie i ten retelling albo inaczej się toczy, albo na przykład kończy się inaczej, albo przykładowo, nie wiem, jeżeli w oryginalnym micie ktoś był czyimś ojcem, albo bratem, albo nie wiem, wujkiem, a w retellingu na przykład ta osoba nie jest ojcem, bratem, wujkiem. Ja takich zagrań po prostu nie lubię i dla mnie to już nie są, że tak powiem, porządne retellingi, tylko bardziej oryginalne opowieści grające na tych elementach z mitów. Kolejne pytanie to wymień 3 książki, które chcesz przeczytać do końca roku i ja tutaj wymienię więcej niż 3, ponieważ wymienię ich, słuchajcie, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Są to książki, które zostały mi jeszcze do przeczytania, żeby w pełni zrealizować mój TBR na rok 2022. Na początku roku robiłam taki film, gdzie przedstawiłam 22 pozycje na 2022 rok. Odsyłam Was do tego filmu, jeżeli jesteście nim zainteresowani i z tego filmu zostało mi właśnie jeszcze 6 pozycji do przeczytania. No i tutaj po kolei mamy Elantris Brandona Sandersona, to jest akurat wydanie anglojęzyczne, ale ta książka jest też oczywiście wydana po polsku. Później mamy anglojęzyczne wydanie książki Daleka droga do małej gniewnej planety Becky Chambers, znowuż anglojęzyczne wydanie, ale ta książka jest również dostępna po polsku. Później mamy opowieści z Wilżyńskiej Doliny Anny Brzezińskiej. To jest książka, która już po prostu chodzi za mną od początku tego roku i na pewno ją przeczytam do końca tego roku i dam Wam znać. Jest to też dosyć krótka pozycja i słyszałam bardzo dużo dobrego o Annie Brzezińskiej, nie w kręgach booktubowych, bo tam wydaje mi się, że jakby ta autorka no nie jest poruszana jakoś za bardzo, bo ona też nie wydaje teraz jakichś tam nowości, o których można by dyskutować, ale ogólnie rzecz biorąc wiem, że jej twórczość zbiera bardzo dobre opinie.
Później mamy anglojęzyczne wydanie Czerwonej Siostry Marka Lawrence'a i ja jeszcze tutaj nie wiem, czy może nie zaopatrzę się jednak w wydanie polskie, dlatego że no zobaczcie, jakie to wydanie anglojęzyczne jest malutkie i szczerze mówiąc, ja już chyba jestem za stara, żeby czytać z takich mini książeczek, gdzie tekst jest po prostu naściubilony, że nic kompletnie, wiecie, no że trzeba się po prostu tak wściubiać nos w tę książkę, żeby coś odczytać. Kiedyś czytałam takie książki i tak z ciekawostek to na przykład całą serię Pieśń Lodu i Ognia przeczytałam właśnie w takiej formie. Te książki, które ja mam, one są takie, takie malutkie i wtedy mi to nie przeszkadzało, ale teraz już jakoś nie lubię czytać po prostu z takich małych książek. Może przeczytam tę książkę po polsku w e-booku, może przesłucham audiobooka, jeszcze nie wiem, ale jakoś w każdym razie chciałabym tę historię przyswoić. Poza tym jeszcze na tej liście jest Mroczna Wieża Stephena Kinga. Jest to pierwsza część bodajże chyba 8 albo 9-tomowej serii i byłaby to kolejna seria, którą znowu otworzę. Jeżeli będę chciała ją kontynuować, no to będę miała jeszcze jedną wielotomową serię, którą kontynuuję. Ale no z faktu, że umieściłam ją na tej liście 22 książek na 2022, to chcę jednak przeczytać ten tom i zobaczyć, czy też będę chciała w ogóle kontynuować z tą serią, bo wiem, że jeżeli chodzi o Mroczną Wieżę, to jest tak, że ludzie, którzy czytają tę książkę, dzielą się na dwa obozy, albo ludzie, którzy absolutnie są zachwyceni tą pozycją, albo ludzie, którzy kompletnie do nich nie trafiła. Także zobaczymy, w którym z tych dwóch obozów ja będę. No i ostatnią książką z tego TBR-u na 2022 rok jest Problem Trzech Ciał i również to jest pierwsza część trylogii, więc jeżeli mi się spodoba i będę chciała kontynuować, to również będę miała jeszcze jedną otwartą serię. Ale no, tak jak już powiedziałam przed chwilą, skoro umieściłam ją na tej liście, to chcę ją przeczytać, zwłaszcza że Zuzanna z Morza Słów przeczytała całą tę trylogię w tym roku i była tymi książkami naprawdę zachwycona, więc no, jestem ciekawa, jak one mnie się spodobają. Wiem też, że Agacia z kanału Subiektywnie bardzo pozytywnie mówiła o tych książkach, także mam nadzieję, że do mnie one również trafią. Kolejne pytanie to pozycja, która nadal może Cię zaskoczyć i stać się Twoim ulubieńcem. No i słuchajcie, szczerze mówiąc, ja nie wiem, zawsze nie umiem tak odpowiedzieć na to pytanie, bo wiecie, to jest takie przewidywanie. Jeżeli jakaś książka ma mnie zaskoczyć, no to raczej nie przewiduję, że ona stanie się moim ulubieńcem. Wszystko może się jeszcze zdarzyć, bo nawet, słuchajcie, w tym miesiącu przeczytałam dużo różnego rodzaju książek, które w ogóle zaskoczyły mnie na bardzo wielu płaszczyznach, więc podsumowanie października będzie bardzo ciekawe, myślę. Ale jedną taką książką, którą już Wam tutaj raz pokazałam, jest Duna. I myślę, że Duna Może stać się jednym z moich ulubieńców, dlatego że już nawet po tych 70 paru stronach widzę, że sposób przedstawiania różnego rodzaju tematów i sposób jakby takiego filozoficznego podejścia do różnych rzeczy odpowiada mi i jakoś tak przemawia do mnie. I słuchajcie, to też jest kolejna rzecz, dlaczego ja tę książkę tak wolno czytam, mimo że ja już ją czytam chyba trzeci dzień, no jestem na 70. stronie, bo tutaj często jest tak, że ja sobie coś tam czytam, ktoś coś mówi albo jest jakaś tam obserwacja i ja przestaję czytać, wyłączam się na chwilę z tego tekstu i zaczynam sobie w głowie rozkminiać różne rzeczy. I tak sobie rozkminiam, rozkminiam, dochodzę do jakiejś konkluzji i potem wracam do czytania i jadę dalej. Więc wydaje mi się, że akurat pod takim względem, wiecie, mentalnego ćwiczenia i rozmyślania o różnych tematach, ta książka bardzo dobrze ze mną się zgra. Myślę, że jeżeli chodzi o Dune, to będzie ona bardziej mi gdzieś tam pasować na tym personalnym poziomie niż na przykład Hyperion i Upadek Hyperiona, które właśnie tak nie do końca filozoficznie ze mną się zgrały. Także no, ta książka ma szansę stać się jednym z moich ulubieńców właśnie z tego powodu, nawet nie ze względu może na historię, tylko właśnie na te różne przekazy, które tam są ukazane. No i ostatnie pytanie na dzisiaj to, czy zaczęłaś już planować czytelniczo przyszły rok? No i jeżeli chodzi o jakieś takie stricte czytelnicze plany na zasadzie listy książek, które chciałabym przeczytać, no to nie mam czegoś takiego. Na pewno chciałabym pokończyć trochę serii, które mam obecnie otwarte i ja to faktycznie jakby aktywnie robię, bo nie robię jakichś takich strasznie dużych przerwów pomiędzy poszczególnymi tomami tych serii, które obecnie czytam. Natomiast jak tylko zakończę parę z tych serii, które obecnie czytam, chciałabym wrócić do dwóch bardzo dużych serii, które odłożyłam w tym roku na bok i w ogóle ich prawie nie ruszałam, czyli do serii Koło Czasu Roberta Jordana oraz do książek Pratchetta ze świata dysku, dlatego że ja świadomie tych dwóch pisarzy odłożyłam na bok w tym roku, dlatego że to już po prostu było dla mnie za dużo. Zwłaszcza że obie te serie są bardzo duże objętościowo i wymagają jednak poświęcenia na nie dużo czasu, więc myślę, że zabiorę się za te dwie duże serie w przyszłym roku. A no mówię, w tym roku, mimo że jakby już rozpoczęłam tę serię, to świadomie je gdzieś tam odłożyłam i stwierdziłam, że nie będę ich czytać. Poza tym co? No wiadomo, na pewno będziemy kontynuować z klubem książki. Naprawdę lubię ten klub prowadzić, lubię spotykać się z różnymi gośćmi na tych comiesięcznych spotkaniach, gdzie omawiamy sobie każdą z tych książek. Lubię rozmawiać z Wami na czacie. No wydaje mi się, że w ogóle ten nasz klub bardzo fajnie wychodzi. Dziękuję Wam, że bierzecie w nim udział, że głosujecie, że czytacie i tak dalej. No to jest naprawdę fajne uczucie i mam takie wrażenie, że wiecie, że ja coś wnoszę w tą naszą przestrzeń internetową co powoduje, że albo zachęca kogoś do sięgnięcia po jakąś pozycję, po którą może by nie sięgnął, albo zachęca kogoś do po prostu otwarcia się na jakąś, wiecie, dyskusję odnośnie jakiejś książki. No to jest bardzo, bardzo fajne. I taką ostatnią rzeczą, którą chciałabym może trochę zmienić, albo może nie tyle, że zmienić, co poszerzyć może trochę moje horyzonty, to zacząć czytać troszkę innych gatunków niż tylko fantastyka. To znaczy, wiecie, nie ukrywajmy tego, fantastyka zawsze będzie moim głównym gatunkiem, który czytam. To nie jest tak, że ja, nie wiem, wyrastam z fantastyki czy coś takiego. To zawsze będzie mój główny gatunek, ale chciałabym od czasu do czasu spróbować przeczytać jakiś reportaż na temat czegoś, co mnie interesuje, albo jakiś kryminał. Słuchajcie, ja nigdy w życiu nie przeczytałam ani jednego kryminału, więc fajnie by było może to w wieku, wiecie, 34 lat w końcu nadrobić i przeczytać jakiś kryminał. Warto by było może też zacząć czasami sięgać po jakąś książkę historyczną, no po prostu coś troszeczkę innego niż to, co ja tutaj cały czas na tym kanale i też no, w życiu prywatnym magluję. Natomiast słuchajcie, jak wyjdzie, tak wyjdzie. Ja na pewno nie chcę się zmuszać do czytania niczego. To jest bardziej na zasadzie, że jeżeli będę miała taką ochotę, to zacznę sięgać trochę po książki z innych gatunków. Ale jak wyjdzie, no to wiecie, no tutaj zawsze wszystko jest na spontanie, także jak wyjdzie, zobaczymy. No i słuchajcie, to już jest wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Dajcie mi znać, jakie Wy jeszcze planujecie nadal przeczytać książki do końca tego roku, czy w ogóle macie jeszcze jakąś taką listę książek, które koniecznie chcielibyście zamknąć w 2022. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Cześć!